I siemka, siemka, jestem Filip. Dzisiaj będziemy śpiewać. Cicho bądź. Będziemy śpiewać dzisiaj. Będziemy śpiewać to, ale bez przekleństw.
Witam, ja jestem kamerzysta, a to jest pierdolony banger.
Kurde!
Skaczcie, kurwa!
No nie chcę tego! Nie tego. Sorry. Nie tego. No kurde. Widzicie, jak ten telefon się zacina? Nagrywam na taty telefonie. Czekajcie. Tu gdzieś chyba będzie. Czekaj. Dobra. I to. Będziemy śpiewać.
Witam, ja jestem kamerzysta, a to jest banger.
Skaczcie, kurde, bestia Tesla. Bestia Tesla. Produkcja kruszy. Mam deadline. Na wejścia. But brał tu wesla. But brał tu wesla. But brał tu wesla. Ja wiem, Tesla, Tesla. Baza Tesla. On patrzy na mnie, a bestia. Na sepsku mam deadline. On patrzy na mnie, a bestia. But brał ci tu wesla. But brał ci tu wesla. But brał ci tu wesla.
Mikołaj, teraz nie szukasz księcia, wśród róża dawno już zwiedła. Złony powód wyjebać serca, twoje oszczędze mów przestań. Ha. Mała, błagam, powiedz przestań, niech nie wyjdzie ze mnie bestia. Mała, błagam, powiedz przestań, niech nie wyjdzie ze mnie bestia. Twoje łzy są słone, tak jak morze martwe. Wiem, że to chore, ale chcę już zdjąć tej bestii maskę. Dla ciebie wygram wojnę, będę twoim Bonaparte. Krzyczy z rozkoszy w nocy, ja mam znowu plecy zdarte.
Kochanie, twoje łzy są słone, tak jak morze martwe. Wiem, że to chore, ale chcę już zdjąć tej bestii maskę. Dla ciebie wygram wojnę, będę twoim Bonapartem. Krzyczy z rozkoszy w nocy, ja znów plecy zdarte. Wiesz, że mi to klęska.
Dziś już
W zamku robię dedeska, w zamku robię dedeska. Wiesz, że we mnie to klęska. W zamku robię dedeska, w zamku robię dedeska.
Powie mi, żebym przestał. Słyszałem emocje na wersa. Mam mówią, że nie mam serca, że tych uczuć jestem morderca. Wszystkie dupki lecą.
Co? Nie?
A ten hajs, jak ty siebie nieważna reszta, co wypadnie, orzeł czy reszka, tak jak z nami piękna i bestia.
O, i to nie jest, kurde, bajka.
Jeszcze raz na majkach i to będzie już ten standard. Zobacz, jak to w Bangladeszie gra. Kotek, weź uważaj, no bo masz przed sobą diabła. Kochanie, twoje łzy są słone, tak jak morze martwe. Wiem, że to chore, ale chcę już zdjąć tej bestii maskę.
Dla ciebie wygram wojnę, będę twoim
Bonaparte. Krzyczysz z rozkoszy w nocy, ja mam znowu plecy starte. Kochanie, twoje łzy są słone, tak jak morze martwe. Wiem, że to chore, ale chcę już zdjąć tej bestii maskę.
Dla ciebie wygram wojnę, będę twoim
Bonaparte. Krzyczysz z rozkoszy w nocy, ja mam znowu plecy starte.
Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Życzę miłego oglądania.